Ruszamy w objazd okolic Hilo. Na początek plaża Punalu, na której często pojawiają się żółwie. Rainbow Falls o wysokości dwudziestu czterech metrów. Jaskinia jest częścią czterdziestokilometrowego tunelu lawowego, który powstał w wyniku erupcji wulkanu Mauna Loa w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. Wówczas lawa dotarła na odległość dwa i pół kilometra od Hilo. Pień papierowego eukaliptusa. Para endemicznych gęsi hawajskich. Jesteśmy na terenie Hawajskiego Wulkanicznego Parku Narodowego i wchodzimy na ogromne pole lawy. Powstało ono w wyniku erupcji lawy ze stożka Mauna Ulu należącego do wulkanu Kilauea. Erupcja lawy trwała nieprzerwanie od maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku do lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, a więc ponad pięć lat. Wulkan wyrzucił trzysta pięćdziesiąt milionów metrów sześciennych lawy, która pokryła obszar o powierzchni czterdziestu czterech kilometrów kwadratowych, a jej grubość dochodzi do siedmiu i pół metra.
Przechadzka tunelem lawowym na Huku, który powstał czterysta lat temu. Nocny widok wydobywających się z krateru rozżarzonych wulkanicznych gazów kończy nasz pobyt na Big Island.